Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam dziś do kolejnej sentymentalnej podróży w czasie. No a dzisiaj porozmawiamy sobie o Samsungu Galaxy S8 Plus. To może zacznijmy sobie od historii Samsung Galaxy S8, jak i S8 Plus. Były to dwa bliźniacze modele, jeden mniejszy, drugi większy, zaprezentowane przez Samsunga 29 marca 2017 roku, czyli jak łatwo policzyć, w chwili obecnej mają już one prawie 8 lat na karku, na moment przygotowywania materiału, początek lutego. No jeszcze nie upłynęło 8 lat, ale myślę, że to już jest taki okres, że możemy o tych smartfonach mówić w sentymentalnej podróży w czasie. No i jeżeli chodzi o tą premierę, ja ją dokładnie pamiętam, ponieważ no, 2017 rok były to takie moje początki działalności właśnie na YouTube, na tym kanale. No i gdzieś pamiętam, jak oglądałem ten Unpacked i też później materiały od innych YouTuberów. Moim zdaniem S8 był to taki jeden z ostatnich takich naprawdę przełomowych modeli Samsunga względem designu. Sporo osób w naszej rodzinie miało Samsung Galaxy S7, no i właśnie porównując S8 do S7, no było widać ten przeskok, jeżeli chodzi właśnie o ten wyświetlacz, o tą bezramkowość. Rok 2017 był to taki rok bezramkowych smartfonów, ponieważ Samsung pokazał S8, która właśnie miała takie minimalne ramki. LG G6 również prezentowało dość podobny wygląd. Tak więc no to był właśnie rok, gdzie smartfony przechodziły tą taką rewolucję, gdzie wchodziły ekrany 18:9, 18,5:9. No i Samsung S8, S8 Plus były to jedne z pierwszych i jedne z takich ważniejszych smartfonów właśnie w tym nowym designie. Ja ze swojej perspektywy też dość sentymentalnie wspominam tą serię smartfonów, głównie za sprawą tego, że kilka lat temu, z tego co pamiętam, pod koniec 2019 roku zakupiłem Galaxy S8, tutaj mam S8 Plusa dzisiaj, a wtedy miałem Galaxy S8 w srebrnym kolorze, no i był to mój taki daily phone, który po prostu, no z którego bardzo dobrze mi się korzystało. Ja pamiętam, na tamten okres byłem bardzo z niego zadowolony, miał fantastyczny aparat, fantastyczny ekran, no i też muszę przyznać, że bardzo dobrze się prezentował. W dalszym ciągu prezentuje się bardzo dobrze, ale o wykonaniu powiemy sobie za moment. Jeżeli chodzi o wygląd i wykonanie, no to z przodu jak i z tyłu mieliśmy szkło. Z tego co producent tutaj podawał, była to Gorilla Glass wersji 5. Mamy kilka wersji kolorystycznych, ja mam tutaj akurat niebieską, ale wtedy przy S8 używałem wersji silver. Ramka dookoła jest aluminiowa, jest ona właśnie barwiona w kolor telefonu. Mieliśmy właśnie dwie wersje, S8 miała 5,8 cala, S8 Plus miał 6,2 cala, czyli o 0,4 cala był ten ekran większy.
No i jeżeli chodzi o wygląd, no to smartfon prezentował się naprawdę bardzo dobrze, bardzo nowocześnie. Mieliśmy bardzo dobry ekran. Jeżeli chodzi o tył, no to mamy pojedynczy obiektyw aparatu, obok niego diodę doświetlającą LED oraz pulsometr oraz nie zabrakło obiektu krytyki, czyli skaner linii papilarnych, który został umieszczony obok aparatu. No niestety tutaj powodowało to dość duże problemy przez to, że chcieliśmy odblokować smartfon, brudziliśmy sobie po prostu ten aparat i trzeba było pamiętać o tym, aby po prostu go regularnie czyścić. Oraz w wersji S8 Plus dosięgnięcie palcem wskazującym no nie było zbyt komfortowe, musieliśmy gdzieś tam nienaturalnie wyginać tą dłoń. Dlatego Samsung w modelu nowszym, czyli Note 8 zaprezentowanym w sierpniu tego samego roku, po prostu poprawił jakby zagłębienie tego czytnika linii papilarnych, ponieważ aparat jest zlicowany na równo z obudową, zarówno skaner jak i aparat, po prostu jego wyczucie nie było zbyt odpowiednie. W Note 8 to zostało troszeczkę poprawione, a dopiero przy modelu S9 czytnik linii papilarnych powędrował pod obiektyw aparatu, dzięki czemu można było bardziej komfortowo do niego sięgnąć. Warto wspomnieć, że smartfony wspierały normę IP68. Mamy już tutaj USB typu C, również mamy złącze mini jack 3,5 mm. Dodatkowo haptyczny przycisk Home, czyli właśnie tutaj w tym miejscu, gdzie Samsung wcześniej miał fizyczny przycisk Home, mamy już właśnie panel dotykowy, z tym, że to miejsce, gdzie jest ten przycisk Home, ma taką specyficzną wibrację, która można powiedzieć jest porównywalna do tego, co było w przypadku tego haptycznego przycisku w iPhone'ach 7, 8. No i po prostu no jest to fajnie rozwiązane, jakby mamy tą taką wibrację po jego naciśnięciu, on reaguje na mocniejsze naciśnięcie. Tutaj myślę, że też warto zaznaczyć, że S8 były to naprawdę smukłe smartfony, ponieważ S8 Plus mierzył zaledwie 8,1 mm grubości, tak więc po prostu był to smartfon dosyć smukły, naprawdę nowoczesny. Ten ekran nazwany przez Samsunga Infinity naprawdę wydawał się być taki od krawędzi do krawędzi. No i to była naprawdę duża zmiana we wzornictwie. Podsumowując, po prostu design i bryła S8 prezentowała się bardzo dobrze, nawet ponadczasowo. Jeżeli chodzi o ekrany, Samsung prezentował tutaj naprawdę najwyższy poziom. Zarówno S8, jak i S8 Plus miały ekrany na flagowym poziomie. Były to panele Super AMOLED. Jeżeli chodzi o rozmiary, no to podstawowa S8 miała 5,8 cala, a model S8 Plus 6,2. Jeżeli chodzi o rozdzielczość, była to rozdzielczość QHD, czyli 2960 na 1440 pikseli. Zagęszczenie było to ponad 500 punktów na cal. Screen to body ratio wynosiło wtedy ponad 83%.
No i muszę Wam powiedzieć, że ten ekran w dalszym ciągu nie czuć, żeby się zestarzał. Mamy tutaj bardzo dobre kolory, bardzo dobrą jasność, dodatkowo w One UI zastosowano tryb ciemny, który teraz, jak na to patrzę, jest bardziej takim trybem szarym, ale po prostu no, wyświetlacz jest genialny, mam tutaj 60 Hz, wtedy jeszcze nie było mody na wyższe odświeżanie. Jeżeli chodzi o ten wyświetlacz, on był naprawdę fenomenalny, jednakże na premierę miał on jedną taką wadę fabryczną, nie występowała ona w każdym modelu, ale jakby tutaj no, był problem z wypaleniami. Głównie chodziło tutaj o wypalanie tego tutaj dolnego paska, gdzie mamy przyciski nawigacji oraz tutaj właśnie górny pasek, gdzie mamy status, jeżeli chodzi o powiadomienia oraz poziom naładowania baterii. Ten obiekt, w sensie te przyciski są wyświetlane na ekranie cały czas, również ta górna belka. No i to niestety w niektórych modelach gdzieś tam potrafiło się wypalić. Również w niektórych egzemplarzach występowały takie zaróżowienia na wyświetlaczu, gdy wyświetlaliśmy białe treści. No i jakby ja nie widziałem tego zarówno w modelu S8, który miałem kilka lat temu, jak i w tym S8 Plus, więc chyba te egzemplarze były wolne od tej wady. No ale właśnie w internecie było głośno o tym, że po prostu niektóre panele mają z tym problem. Żeby uzmysłowić Wam, jak dobrze wtedy wyglądało zagospodarowanie przedniego panelu, jak bardzo bezramkowy był ten ekran, mam tutaj ze sobą iPhone'a 8 Plus. Był to smartfon, który wyszedł w tym samym roku, w którym wyszła S8, z tym, że warto pamiętać, że odpowiednikiem dla S8 w tamtym czasie był iPhone 10, który również no jakby pojawił się w tym bezramkowym designie, ale generalnie to porównanie wizualizuje, jak wyglądały smartfony jeszcze przykładowo w 2016 roku, ponieważ no bryła 8 Plusa jest w zasadzie identyczna jak 7 Plusa, a jak wyglądały właśnie po wprowadzeniu na rynek tego nowego designu. No, dlatego mówię, że właśnie rok 2017 był to taki przełomowy rok w wyglądzie smartfonów. Praktycznie każdy producent w swoim flagowym modelu zastosował panel w innych proporcjach, czyli 18 do 9 lub 18,5 do 9. To może przejdźmy sobie do specyfikacji. W Europie mieliśmy procesor Samsunga, był to Exynos 8895, ośmiordzeniowa jednostka wykonana w 10 nanometrach. Taktowanie było to 2,3 GHz. Jeżeli chodzi o układ graficzny, mieliśmy tutaj układ od ARM Mali G71 o taktowaniu 550 MHz. No warto zaznaczyć, że 4 GB pamięci RAM znalazły się na pokładzie. Mieliśmy wersję 64 GB pamięci dla użytkownika i była to pamięć UFS 2.1. Również myślę, że warto wspomnieć, że mogliśmy sobie włożyć tutaj kartę pamięci o pojemności maksymalnie do 256 GB, a stokowo smartfon wyszedł na Androidzie 7.0 Nougat oraz na nowym interfejsie użytkownika, czyli Samsung Experience. No była to nowość względem właśnie TouchWiza. No i co jest ciekawe, to właśnie ten Samsung Experience, ta nakładka jakby nie przetrwała zbyt długo na rynku, ponieważ Samsung zaledwie chyba 2 lata po jej prezentacji wprowadził odświeżoną nakładkę One UI, która bazowała jednak na nakładce Experience, tylko wydaje mi się, że jednak ten One UI jest po prostu lżejszy. No i w chwili obecnej mamy już jego siódmą edycję, a tutaj mieliśmy właśnie One UI wersji 1.0. No i smartfon dostał dwie duże aktualizacje i zatrzymał się na Androidzie 9.0 Pie, a poprawki są jeszcze chyba spod końca 2021 roku. Tak więc smartfon otrzymywał wsparcie dużymi aktualizacjami przez 2 lata oraz poprawki zabezpieczeń przez około 4 lata. No to co myślę, że jest dosyć dobrym wynikiem jak na tamte czasy. No i powiem Wam szczerze, że jeżeli chodzi o takie użytkowanie tego telefonu, jeszcze z powodzeniem można używać tak bezproblemowo w zasadzie do wszystkich funkcji, do których będziemy chcieli go użyć. No są tutaj aplikacje, które już nie są wspierane przez Androida 9, ale w zasadzie możemy tutaj bezpośrednio używać wszystkich aplikacji od Google, możemy robić zdjęcia. No w zasadzie jest to smartfon jeszcze do takiego użytku na co dzień przez mniej wymagających użytkowników. Na tamten okres jego wydajność była topowa. No i spokojnie mogliśmy go porównywać z konkurencyjnym Snapdragonem 835, który również został wykonany w 10 nanometrach i te procesory mogły ze sobą rywalizować. Jeżeli chodzi o pamięć RAM, no to S8 jak i S8 Plus dostały 4 GB pamięci RAM. To momentami wydawało mi się, że mogło być za mało, jednak ta nakładka Experience jeszcze była jeszcze bardziej obciążająca niż ten One UI. Tak więc te 4 GB to mogło być za mało, dlatego w Note 8, który pojawił się kilka miesięcy później, Samsung dodał do tego modelu już 6 GB. No i w przypadku 6 GB pamięci RAM te smartfony działały naprawdę płynnie i muszę powiedzieć, że to był definitywny koniec tej ery, gdzie mówiliśmy, że te smartfony od Samsunga gdzieś tam mogły się zacinać. Przynajmniej tak ja uważam. W zasadzie One UI wprowadził kompleksową poprawę wydajności, no i te smartfony naprawdę zaczęły działać bardzo dobrze. No i tak jak mówię tutaj, no w dalszym ciągu z S8 można z powodzeniem korzystać. Teraz przejdziemy sobie do dodatków, które myślę, że były znaczące. Na pierwszy rzut niech pójdzie to, że Samsung dodał w aktualizacji One UI 1.0 i Androidzie 9.0 nareszcie tryb ciemny, co skutkowało tym, że smartfon dłużej trzymał na baterii, ponieważ w AMOLEDach jest tak, że ciemne tła, ciemne kolory na wyświetlaczu po prostu się nie świecą, jakby ten panel się wtedy nie podświetla.
No ale patrząc tutaj na Samsunga i właśnie na ten tryb ciemny w tej pierwszej edycji jakby tej nakładki, on jest bardziej taki szary, bym powiedział, ale fajnie, że właśnie ten tryb ciemny się znalazł, bo oszczędzał on ekran, który miał problem z tym wypalaniem się oraz dodatkowo oszczędzał baterię. Mamy tutaj zastosowany właśnie skaner tęczówek oka, czyli coś, co było też taką nowością dla Samsunga. Wydaje mi się, że chyba pierwszy raz było to w Note 7, a więc mamy tutaj skaner tych tęczówek oka, mamy dość szybki skaner linii papilarnych, który no jest ulokowany w takim no nietrafnym niestety miejscu. Mamy ten haptyczny przycisk Home, który gdzieś tam pozwalał się też zaadaptować nowym użytkownikom, którzy byli przyzwyczajeni do fizycznego rozwiązania. Ja bardzo lubiłem z tego korzystać. Dodatkowo S8 to był model, w którym Samsung wprowadził asystenta Bixby, no i mamy do niego dedykowany przycisk na obudowie. Pod przyciskami do regulacji głośności mogliśmy sobie ten asystent głosowy aktywować. Niestety w dalszym ciągu, mimo że minęło tyle lat od premiery tego asystenta, nie doczekał się on polskiej wersji językowej. Jeżeli chodzi o dźwięk, no to mamy tutaj głośniki mono, w zasadzie jeden głośnik mono ulokowany pod spodem, obok portu USB typu C. Obsługiwaliśmy tutaj szybkie ładowanie, tylko że to szybkie ładowanie na tamten już moment, no powiedzmy, że było jeszcze szybkie, ale na chwilę obecną już jest raczej wolne, ponieważ smartfon obsługuje maksymalnie 15 W w trybie przewodowym. No i mamy również tutaj ładowanie indukcyjne, co też jest zaletą tego smartfonu. No i myślę, że tutaj również warto wspomnieć, że mamy normę IP68. Warto również wspomnieć, że seria S8, S9 oraz Note 8 i 9 były to w zasadzie ostatnie smartfony, w których zastosowano jeszcze diodę powiadomień, która znajdowała się nad ekranem. Mogła ona nas informować o powiadomieniach, świeciła się wtedy na określony kolor, a podczas ładowania sygnalizowała czerwonym światłem, że smartfon jest jeszcze w trakcie ładowania, a po jego zakończeniu świeciła się na zielono. Bardzo fajne rozwiązanie, którego momentami brakuje mi w obecnych smartfonach. Myślę, że też warto wspomnieć o pudełku. Samsung wtedy pokazywał, że naprawdę w tym pudełku może znajdować się dosyć liczna zawartość, ponieważ mieliśmy nie tylko ładowarkę 15W wraz z przewodem USB typu C, ale również znajdowały się tam dwie przejściówki. Jedna była to przejściówka ze złącza USB typu C na złącze USB typu A, czyli no typowy właśnie taki adapter, oraz mieliśmy właśnie przejściówkę z USB-C na mikro USB, żeby po prostu móc podłączyć sobie naszą starszą ładowarkę, jeżeli mieliśmy jeszcze ładowarkę na mikro, a nie mieliśmy przewodu USB typu C, no to mogliśmy wykorzystać właśnie ten adapter, ale również znalazły się tam słuchawki na złącze mini jack sygnowane logiem AKG, które ja w dalszym ciągu wykorzystuję. W chwili obecnej służą mi one do odsłuchu nagrań Po prostu podczas realizowania filmów używam tych słuchawek jako odsłuch. No i te słuchawki jakby w dalszym ciągu sprawują mi się dobrze, jestem z nich zadowolony. One miały takie nylonowe wykonanie, dzięki czemu były dosyć wytrzymałe. Tak więc tutaj naprawdę doceniam Samsunga, że ten zestaw, który dostawaliśmy, był naprawdę rozbudowany. Jeżeli chodzi o aparaty, tutaj mimo że mieliśmy z tyłu tylko jeden obiektyw, gdzie już powoli wchodziły dwa obiektywy, na przykład LG miało już od G5 dwa obiektywy, czy iPhone już też od 7 Plusa posiadał ich dwójkę, to naprawdę Samsung tutaj pokazał, że ten aparat jest bardzo dobry. Ja byłem bardzo zadowolony z tego aparatu. On mimo jakby wieku na tamten okres produkował zdjęcia, z których ja jestem zadowolony do tej pory. No ale też co chodzi o ilość tych aparatów, no to przy Note 8 Samsung już też wprowadził system podwójnego aparatu, tak więc S8 no jeszcze miała ten pojedynczy aparat, ale to już się zmieniło w przypadku Note'a 8. Co jeżeli chodzi o premierę S9, czyli następcy tych modeli, tutaj Samsung zrobił takie dosyć duże rozróżnienie, ponieważ podstawowa S9 dalej miała jeden obiektyw, a model z plusem dopiero dostał dwa obiektywy, no co nie było dosyć dobrym takim zabiegiem marketingowym. Jeżeli chodzi natomiast o specyfikację aparatu w Samsungu Galaxy S8, prezentuje się ona następująco. Mamy pojedynczy obiektyw 12-megapikselowy z optyczną stabilizacją obrazu, no i światło, które wynosi 1,7. Jest to matryca bardzo podobna, o ile nie ta sama, która była w przypadku Samsunga S7. Ja uważam, że S7 miała kapitalny aparat, tutaj również było podobnie. Głównie za sprawą tego, że mamy zastosowaną technologię Dual Pixel, dosyć jasny obiektyw, no i optycznie stabilizowany, dzięki czemu rezultaty w zdjęciach prezentowały się naprawdę dobrze. Smartfon potrafił zastosowaniem trybu ciemnego zrobić w nocy naprawdę przyzwoite zdjęcie, a w ciągu dnia naprawdę rejestruje do tej pory bardzo przyjemne fotki, z których jakby no pomimo upływu lat gdzieś tam jestem zadowolony. Ja widzę tutaj upływ czasu, że jednak one nie są aż tak wyraźne jak przy obecnych smartfonach, jednakże na tamten okres ten aparat robił naprawdę dobre zdjęcia i Samsung tutaj nie miał się czego wstydzić. No trzeba przyznać, że była to po prostu flagowa jednostka na najwyższym poziomie. Tylko smartfony z podobnych półek cenowych mogły rywalizować tutaj z Samsungiem. Tak więc jeżeli chodzi o zdjęcia, no ja ich Wam tutaj za bardzo nie pokażę, ale mogę odesłać do recenzji S8, która pojawiła się w 2020 roku. Jeżeli chodzi o przedni aparat, mamy tutaj 8 megapikseli, mamy f1.7, umożliwia zapis wideo w rozdzielczości 1440p, mamy elektroniczną stabilizację obrazu. No i co jest, myślę, bardzo istotne, nawet z mojego punktu widzenia, wiem, że to mnie gdzieś tam po prostu zaskoczyło, przedni obiektyw również posiada autofokus, co nie było normą w przypadku aparatów do selfie w tamtym okresie.
Tak więc podsumowując aparaty, naprawdę Samsung tutaj odwalił kawał dobrej roboty. No i te zdjęcia nawet po tylu latach i w dalszym ciągu, za dnia w szczególności, prezentują się naprawdę dobrze. Jeżeli chodzi o akumulator, tutaj może nie było jakoś kolorowo, ale też nie było źle, ponieważ w przypadku mniejszego modelu S8 mieliśmy baterię 3000 mAh, a w przypadku dzisiaj omawianego S8 Plusa mamy 3500 mAh. Na tamten okres te pojemności no nie budziły jakiejś rewelacji, ponieważ siódemka, czyli poprzednik, miała również 3000, a S7 Edge chyba właśnie tak samo 3500 mAh, a ekrany jednak w tych smartfonach urosły. No i początkowo właśnie na Samsung Experience była to jeszcze taka przejściowa nakładka, ona dosyć mocno jednak pobierała energię, z tego co pamiętam. No te smartfony nie wykręcały jakichś turbo dobrych wyników, ale po aktualizacji do One UI właśnie w przypadku Androida 9 ja też pamiętam, że byłem zadowolony z S8, jeżeli chodzi o baterię. Nie była ona rewelacyjna, musiałem i tak doładowywać smartfon w ciągu dnia drugi raz, ale ja też mocno i intensywnie korzystałem wtedy z tych smartfonów, ale w przypadku S8 Plus no ta bateria trzymała dosyć dobrze. Jeżeli chodzi o mój egzemplarz tutaj, który Wam pokazuję, no to on już jest zużyty z tego co wiem tutaj od poprzedniego właściciela. No smartfon był kupiony praktycznie gdzieś tam kilka miesięcy po premierze, tak więc akumulator nie był wymieniany, ale mamy tutaj zaawansowany Always On Display, który też po prostu dość mocno ciągnął tą baterię, ale no prezentuje się on do tej pory naprawdę świetnie. No i tak jak cały czas mówię w kółko, Samsung S8 wprowadził bardzo dużo takich nowości, czy to względem software'u, czy to właśnie względem tego ekranu i bardzo dużo rzeczy tutaj wokół niego się zadziało, że wpłynęło to bardzo mocno na kolejne smartfony, na kolejne Samsungi z serii S, no i też po prostu na ten jakby cały rynek. Przechodząc do podsumowania, Samsung Galaxy S8 Plus w dniu premiery był wyceniony na niecałe 4000 zł, już teraz nie pamiętam, ile on dokładnie kosztował. Pamiętam, że Note 8 kosztował 4299 zł. No i to były naprawdę drogie smartfony jak na tamten okres, ale to były takie naprawdę iście flagowe produkty. No i jakby już w tamtych czasach producenci zaczęli nas przyzwyczajać do tych wysokich cen, ponieważ no jedna z najwyższych historycznych cen na tamten okres, jeżeli chodzi o smartfony, był to iPhone 10 zaprezentowany również w 2017 roku, za który Apple sobie zażyczyło niecałe 5000 zł w tym wariancie 64 GB. Tak więc po prostu z tym czasem te smartfony drożały coraz bardziej. Jeżeli chodzi o takie podsumowanie, ja uważam, że S8, S8 Plus i Note 8 no były to kapitalne smartfony w 2017 roku. No i wraz z iPhone'em 10, czy też ogólnie z innymi flagowcami, no był to okres, kiedy naprawdę te smartfony, praktycznie każdy miał coś ciekawego do zaoferowania, czymś gdzieś tam się jeszcze wyróżniał, nawet tym designem i w zasadzie każdy z tych smartfonów był kompletny. Ja to pamiętam, że wtedy jakby kierowaliśmy się tym, Który gdzieś tam smartfon ma delikatnie lepszy aparat, który ma fajniejszą nakładkę systemową, który gdzieś tam ma tą lepszą wydajność, chociaż ona była na bardzo podobnym poziomie. Przypominam, że w 2017 roku pojawił się omawiany już w sentymentalnej podróży w czasie Mate 10 Pro. Podsumowując, S8 zrobiły naprawdę bardzo dobre wrażenie na rynku, no i na długo zapisały się w pamięciach użytkowników jako jedne z najlepszych smartfonów z serii Galaxy S ostatnich lat. Dajcie znać, co myślicie, może ktoś z Was korzystał z tych właśnie modeli. Ja uważam, że one są w pewien sposób ponadczasowe, no i po prostu z miłą chęcią wracam do wspomnień, które gdzieś tam towarzyszyły mi podczas używania S8. No i jestem bardzo zadowolony, że kolejny smartfon z tej linii gdzieś tam trafia do takiej mojej kolekcji i też do właśnie sentymentalnej podróży w czasie. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Dajcie znać, co myślicie. Jeżeli film Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Trzymajcie się, no i pozdrawiam. Cześć.